Sporu pomiędzy gminą a spadkobiercami e, ostatnich właścicieli tutaj całej właściwie plaży gminnej. Jak to wygląda i jakie są widoki na zakończenie i jaka jest
Powiem tak, jest coś takiego, że sprawy spadkowe toczą się siedemnaście lat.
I też.
No tak. siedemnaście lat. Na dzień dzisiejszy gmina ma wpisane na księgę wieczystą, że jest właścicielem, ale są roszczenia i w dalszym ciągu sobie cała procedura trwa.
No to, to wiemy, tylko się pytam, jaki jest stan teraz, jaki są widoki na zakończenie.
No. Nie ma nic, nie ma nic. My bronimy swojego, oni walczą o swoje.
A nie ma jakiejś propozycji ugodowej może ktoś?
Nie ma rozstrzygnięcia. My bronimy swojego, że to jest nasze, oni bronią, że to im się należy. Takie mamy sądy, no trudno.
A nie lepiej jakąś ugodę zawrzeć coś?
Ja powiem szczerze, nie słyszę.
A nie lepiej jakąś ugodę zawrzeć coś?
Trudno jest powiedzieć na temat ugody. Rozmawiamy na te tematy również, ale wiemy, że chcąc zrobić ugodę, musi być jakiś wyrok, musi być jakiś coś, no jeżeli...
No nie wiem,
Nie, nie, nie musi być wyrok, dobrze, może źle powiedziałem, ale teraz pan powie, że no pójdziemy na ugodę, nie?
no tak.
No pan, pan się zgadza, a pozostali?
I teraz... A, a część mieszkańców powie tak, wójt, dogadałeś się z nimi, oddałeś im za darmo, nie? Bo ty na tym...
Tak, tak samo można powiedzieć, że broniąc na siłę wszystkiego też może można powiedzieć, że nie wszyscy się zgadzają, nie?
Nie, oczywiście, oczywiście, oczywiście.
To żaden, żaden argument.
Nawet ośrodek zdrowia, który stoi na działce, też jest roszczenia spadkowe.
No tak, no to, to dlaczego na przykład się nie dogadać, żeby oni zostawili e, ośrodek zdrowia i inne newralgiczne punkty, a na przykład oddać im plażę, niech będzie właściciel, który się tym zajmie w końcu, a nie tak jak teraz.
Zgadza się. I, i moje zdanie też takie było, żeby albo odzyskać, albo coś zrobić, bo my w ten, ale moment, my w ten ośrodek jako gmina, powiem na dzień dzisiejszy, nie inwestujemy dodatkowych środków.
No ale...
Inwestujemy to, co dzierżawca płaci. Są okna zrobione, dach. Jeżeli byśmy tego nie robili, to dawno by się zarwało jak na Flusewie czy, czy w Sierpnicy.
No dobrze, ale to czy do tej pory, bo to już skoro spór trwa tak długo, to czy do tej pory nie było żadnych prób rozmów ugodowych, czy były?
Był kilka razy jeden ze spadkobierców, ale nigdy nie doszło do konsensusu ugody.
Nie ma czasu na to.
A jakie, a jakie propozycje były ze strony ugodowe?
Ugody. Proszę?
Jakie propozycje ugodowe?
Powiem szczerze, takie były propozycje, że dogadamy się, dogadamy się, ale nie było konkretów, nie?
No ale to trzeba zjeść i postąpić.
Przede wszystkim, przede, przede wszystkim.
No to niech gmina zaproponuje w konsultacji z mieszkańcami, niech zebrali miejsce. Niech gmina zaproponuje propozycję jakąś ugodową.
Poprosimy tutaj przedstawić.
Ja złożyłem propozycję, że im to sprzedam, więcej nigdy nie sprzedam.
Albo dla radnego.
No to nie, nic, nic trudniejszego, skonsultować z mieszkańcami, zaproponować, wystąpić z propozycją ugodową i dogadać się.
Nie.
Ja myślę, że właścicielowi też byłoby na rękę Żeby dostał część i byłby święty spokój. I wtedy plaża miałaby właściciela, który by dbał o to.
Ja bym nawet się zastanawiałem się, czy nie zrobić zebrania wiejskiego i, i niech się mieszkańcy wypowiedzą na, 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 róż,
No to zróbmy tak.
Nareszcie, panie wójcie, nareszcie.
na, na różne tematy, które oddać, które, które zostawić.
Pomysł.
Tylko jak będzie miało być zebranie, to proszę w gablotce o wywieszenie tej informacji, chociaż tam, żeby była, bo ja przedwczoraj byłam i nawet o tym zebraniu nie było informacji, tylko była w gazecie.
Ale to dobrze, to, to zróbmy takie zebranie, to dobry pomysł.
O, jest pani w błędzie, wisi kartka.
A, ale, no, ale na pewno nie zrobimy teraz. Nie zrobimy teraz.
Ale nie teraz, nie.
Którędy?
Ale jest informacja, halo, halo, wisi informacja i pani przeczyta sobie.
Ja myślałam, że tutaj.
Jest, prędzej nie zrobię
Jak byłam przedwczoraj, nie było.
Wisi cały czas.
takiego spotkania, jak będzie nowa rada po wyborach, bo mimo wszystko ugoda ugodą, ale decyzję o zbyciu majątku czy nabyciu decyduje Rada Gminy. No.
No dobrze, ale konsultacje z mieszkańcami można przeprowadzić wcześniej.
Można.
Nawet trzeba.
No.
Czyli to jest szansa, żebyśmy zaprosili tych spadkobierców i ewentualnie mieszkańców wsi i byśmy porozmawiali na ten temat, czy, czy nie ma?
Niekoniecznie zapraszać właścicieli, spadkobierców, po prostu e, gmina niech się konsultuje z nami i...
Znaczy, no mówię tylko.
Nie no, ja rozumiem i uważam, że no jest propozycja, że się z byłymi właścicielami dogadywać i sprawę zakończyć jakoś, no. Ale tego problemu nie rozwiążemy tu dzisiaj, no.
No nie, dzisiaj nie, ale dzisiaj możemy zaproponować i umówić się, że robimy zebranie wiejskie, na którym ta sprawa będzie...
Co i tak decyzja o tym, tylko niech, niech przedstawi, co chce tu zamierza zrobić, żeby potem doszło do tego, że tak, wójt oddałeś to, oddałeś tamto, a nic nie zrobili.
Ale to ona co na Martin?
No, no ale właśnie o tym mówimy, żeby, o tym właśnie mówimy, żeby zrobić konsultację z mieszkańcami, wtedy mieszkańcy wyrażą zgodę, no to wtedy będą pretensje do siebie, jeśli coś będzie nie tak, czy nie.
Ale ja już, ja już... Tylko jest tyle głosów, ile, ile róż, różnych, różnic zdań u mieszkańców jest, no nie oszukujmy się, znamy troszeczkę też.